Cześć, tu Domowy Spryciarz. Dziś pokażę Ci 5 najczęstszych błędów przy podlewaniu ogrodu, które zaoszczędzi Wam czas, nerwy i wodę. Błąd pierwszy. Zbyt niskie ciśnienie. Zraszacze nie wynurzają się lub się nie obracają. Pierwsze musimy sprawdzić pompę. Później musimy się skupić na długości rur. Czy dobrze zaplanowaliśmy nasz cały system. Po trzecie, musimy sprawdzić, ile zraszaczy mamy podłączonych pod jedną sekcję. Błąd drugi. Zła kolejność montażu. Pamiętaj, zawsze testuj strefę od końca. Błąd trzeci. Brak filtra.
Pamiętajcie, żeby zawsze za pompą montować filtr, aby ten cały brud nie doszedł nam do zraszaczy.
Jak widzicie na zdjęciu, cały filtr jest zabrudzony. Błąd czwarty. Zła głębokość rur. Gdy zakopiemy rury do podlewania pod strefę zbyt płytko, możemy ją łatwo uszkodzić. Zawsze kopmy na minimum 30 cm głębokości. Błąd piąty. Nieszczelne złączki. Zawsze pamiętajcie o mocnym dokręcaniu złączek. Można się wspomóc na koniec kluczem. Musimy też również spojrzeć na uszczelki. Podczas wpinania rury mogła uszczelka pęknąć. Dlatego zawsze musimy pamiętać o gradowaniu. Jeśli Ci się podobało, subskrybuj kanał, zostaw lajka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć!